Cześć, z tej strony Bartek Bohdan. Od 12 lat inwestuję na giełdzie i współtworzę serwis inwestora PPCGStock. Jeśli trafiliście na nasz kanał i obejrzeliście kilka filmów o giełdzie, gdzie pokazujemy plansze z wykresami, pewnie usłyszeliście takie pojęcie jak przewaga popytu, dołek LTTM czy akumulacja. Wszystkiego Wam nie zdradzę, ale dowiecie się pod koniec filmu dlaczego. Warto dotrwać do końca. Zobaczmy, czym to się je. Przewaga popytu to moment, w którym kupujący są silniejsi od sprzedających. Na wykresie dziennym łatwo to zobaczyć. Warunkiem jest dostęp do prawdziwego wolumenu. Na GPW to na szczęście nic trudnego. Każdy serwis pod wykresem ceny zwykle pokaże Ci pionowe słupki obrotu. Niektóre platformy forexowe też pokazują wolumen rzeczywisty dla niektórych instrumentów. Przykładem jest XTB, który daje taki wolumen na przykład dla niemieckiego DAX. Sami korzystamy z tych platform przy analizach. Wygodne narzędzie, bo póki co darmowe. Wolumen to ilość akcji, która zmieniła właściciela w czasie sesji, jeśli patrzymy na wykres dzienny. Na wykresie tygodniowym to przemiał akcji w ciągu 5 dni roboczych. Świetnie, wiecie już, co to jest wolumen. To teraz zestawmy go z ceną. Macie w skali dziennej świecę spadkową z wolumenem na przykład 1000 akcji, a zaraz po niej wzrostową z wolumenem na przykład 2000 akcji. Co macie łącznie na tych dwóch świeczkach i słupkach obrotu? Przepraszam, wolumenu? Dokładnie, przewagę popytu. Jeśli umiejscowicie ją w dobrym kontekście i na właściwym poziomie, dostaniecie sygnał kupna. Jedziemy dalej do dołka LTTM. Na kolejnej planszy widzicie właśnie taki poziom. Dołek LTTM wyznaczony przez początek fali wzrostowej. Kolejna plansza pokazuje dołek LTTM w trwającej fali wzrostowej. Tu jest to zasięg większej korekty w takiej fali. Po co Ci jest potrzebny taki dołek? Żeby wyznaczyć sobie ważne strefy na wykresie. Na przykład strefę akumulacji lub strefę, gdzie w kontekście historycznej ceny jest bardzo tanio. My stosujemy dołek LTTM do określenia poziomu, poniżej którego jesteśmy czujni i wypatrujemy okna transakcyjnego. Na koniec zostawiłem sobie akumulację. Temat ważny i sprawiający pełno kłopotów. Na tyle dużo, że mamy na ten temat kolejny film. W opisie pod tym filmem znajdziecie link do tego wideo. W skrócie, akumulacja to proces zakupowy akcji. Duzi gracze robią go na spadku ceny. Może się rozciągać w zasięgu i w czasie. Na ten moment musicie wiedzieć tylko tyle, że proces akumulacji odbywa się na zniżce kursu akcji. Zapomnijcie o tym, co wkładają do głowy internetowi mądrale od inwestowania. Duże wolumeny na wzroście to nie są duże zakupy największych graczy. To jest ich sprzedaż. Rekiny łowią akcje na spadku ceny. Jak to sobie wbijecie do głowy, to już jesteście do przodu w stosunku do 80% tych, co tracą. Czas na grande finale. Wszystkie trzy pojęcia dokładnie poznacie na darmowym kursie LTTM 2.0. Całą naszą wiedzę o mechanice rynku, zarabianiu na giełdzie i psychologii inwestowania zamknęliśmy w tym programie treningowym.
Teraz największa bomba. Za darmo. Oczywiście dla abonentów, ale w pakiecie z kontem macie to bez żadnych dodatkowych opłat. Korzystacie i wracacie w dowolnym czasie. Do ręki zaś dostajecie najpotężniejsze narzędzie do wyciskania zysków z giełdy. Mam nadzieję, że film się spodobał i rozjaśnił parę kwestii. Zostawcie komentarz. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Jedziemy po sukces. Cześć!